Przebaczenie nie urąga sprawiedliwości. Przebaczenie dokonuje się właśnie w sercu człowieka. W jakiś sposób chroni przed zemstą. Tak jak Bóg zabezpiecza Kaina przed zemstą, dając mu znak, będzie chodził przez całe życie z piętnem swojej zbrodni. Rozwija się i dojrzewa postawa Polaków przyjmowania gorzkiej prawdy. Gorzkiej prawdy, której na imię będzie w naszej historii Jedwabne Kielce.
Witam wszystkich Państwa razem i każdego z osobna. Gorąco witam gościa honorowego naszej konferencji, przybyłego z dalekiej Argentyny, pana rabina Abrahama Skórkę wraz z rodziną. Serdecznie. Serdecznie ściskam naszego wieloletniego, niezawodnego przyjaciela, naczelnego rabina Polski, pana Michaela Schudricha. Wielki zaszczyt uczynił nam, przyjmując nasze zaproszenie, prymas senior, ksiądz arcybiskup Henryk Muszyński, architekt dialogu w Polsce. Witamy gorąco. Witam także z wdzięcznością księdza biskupa Mieczysława Cisło, przewodniczącego Komitetu do Spraw Dialogu z Judaizmem Konferencji Episkopatu Polski. Witamy serdecznie księdza. Serdecznie i z przyjaźnią witam naszego biskupa ordynariusza kieleckiego Jana Piotrowskiego, promotora dialogu w diecezji i w regionie. Witamy serdecznie. Przyjaciele, spotkaliśmy się, aby w sposób szczególny pochylić się nad ofiarami okropnej tragedii, która 70 lat temu rozegrała się na ulicach naszego miasta. Sąsiedzi wystąpili przeciwko sąsiadom, zadając im cierpienie, ból, śmierć. Ta ohydna zbrodnia dotknęła tych, którzy cudem ocaleli z najstraszliwszego doświadczenia ludzkości, zagłady zwanej Shoah lub Holokaust, gdy cały naród został wykluczony z rodziny ludzkiej i skazany na całkowite unicestwienie.
Wieloletnich gości.
30 lat temu, w 1986 roku, uczestniczyłem w oddaniu, poświęceniu, mówimy, cmentarza tutaj w Kielcach. Przyjechałem z własnej inicjatywy i z własnej potrzeby serca. Rozpoczynałem ten dialog i mam możliwość oceny, co w międzyczasie się zmieniło. Wtedy byłem tutaj ze strony katolickiej całkowicie samotny. Był delegat diecezji kieleckiej i razem z rodziną Nissenbaumów niosłem wieniec z szarfą Izraela, by uhonorować ofiary pogromu kieleckiego. Dziennikarka amerykańska powiedziała mi: pan biskup, jesteś pierwszym Polakiem, od którego słyszałem określenie pogrom. Nie wolno było używać tego określenia. Były pewne eufemizmy i tych eufemizmów było bardzo dużo. Wypadki kieleckie, wydarzenia kieleckie, ale nie pogrom kielecki. Ja nie miałem żadnych kontaktów ze wspólnotą żydowską. Uczyłem się tego bardzo mozolnie. I dzisiaj wiem, że punktem wyjścia dla nas tutaj, gdy chodzi o Biblię, bo oprócz tego, że jestem biskupem, jest tak, że jestem biblistą, jest jeden zasadniczy tekst, który jest naszym wspólnym zobowiązaniem. Jahwe, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i miłosierdzie, zachowujący swoją łaskę do tysiącznego pokolenia, przebaczający niegodziwość, niewierność, grzech, lecz nie pozostawiający bez ukarania, ale zsyłający kary na niegodziwość i ojców, i na synów i wnuków, aż do trzeciego i czwartego pokolenia. Bóg dochowuje wierności, nawet wtedy, kiedy my jesteśmy niewierni.
I recall what my grandparents told me about their lives in Poland, and they went into great detail about how those times were cold and bitter.
Wspominam, co moi dziadkowie mówili mi o swoim życiu w Polsce, dokładnie opowiadając o tym, jak tamte czasy były zimne i gorzkie.
My maternal grandmother told me that I was very lucky in my adolescence in Poland because I was very blunt.
Moja babcia ze strony matki powiedziała mi: Dorastając w Polsce miałam dużo szczęścia, ponieważ byłam blondynką.
When I saw Jews Were beaten in the streets, I avoided the attacks and the mobs, assuming that I am Polish for the color of my hair and my pale complexion.
Kiedy widziałam, jak bito Żydów na ulicach, unikałam tych ataków i tłum myślał, że jestem Polką, bo miałam jasne włosy i cerę. Mój ojciec, który mówił po polsku i uczęszczał do polskiej szkoły, zawsze kiedy go o to prosiłem, opowiadał mi o polskiej kulturze i śpiewał polski hymn.
Nevertheless, my father, who spoke Polish and studied in the shkola, told me about the Polish culture, and he sang me the Polish national anthem when I asked him.
Nie malował tak gorzkiego obrazu tamtych czasów.
He didn't paint so much of a bitter image of how the times were there, but a mixed one. His vivid narrative was filled with light as well as darkness.
Jego żywe opowieści pewne były i światła, i ciemności.
The anti-Semitism wasn't the only negative point he emphasized, but the terrible poverty they suffered.
Antysemityzm nie był jedyną negatywną rzeczą, którą podkreślał. Wspominał także o ogromnej biedzie, której doświadczali. Mimo wszystko mój ojciec, podobnie jak inni Żydzi, zwykł nazywać Polskę Die Alter Heim, starym domem.
Nevertheless, my father, as many other Jews, used to refer to Poland as the Alte Heim, the old home. Only through dialogue. By this term, I refer to a dialogue conformed by words and by actions, by looks and attitude, that one knows the other.
Tylko poprzez dialog przejawiający się w słowach i czynach, wyglądzie i postawach możemy poznać się nawzajem.
Biblical Hebrew teaches us that to know could be used as a synonym of to love.
Hebrajski biblijny uczy nas, że słowo wiedzieć może być synonimem słowa kochać. Żydzi i Polacy żyją razem od wieków.
Jews and Poles have lived together for centuries. Many melodies of very famous Yiddish songs were taken from Polish folklore.
Wiele melodii znanych piosenek w języku jidysz zostało zapożyczonych z polskiej kultury ludowej.
The classical clothes that the Hasidic communities are wearing to this day were taken from those used by the Polish neighbors in the 16th and 17th centuries.
Klasyczny ubiór społeczności Hasydów aż do dnia dzisiejszego podobny jest do tego, który nosili Polacy w XVI i XVII wieku. Nie możemy wymazać historii.
We cannot erase history, but we must confront it and face it.
Musimy stawić jej czoło.
Memory plays a very important role in our lives. Consciously or unconsciously, the past has a profound influence on us all. To change it requires one to dig deep down inside oneself, to search for it and create a dialogue with all the actors of it.
Pamięć odgrywa bardzo ważną rolę w naszym życiu. Świadomie lub podświadomie przeszłość znacząco na nas wpływa. Aby to zmienić, trzeba by zgłębić się w sobie, zagłębić się w sobie w poszukiwaniu przeszłości i rozpocząć dialog z wszystkimi jej aktorami.
As life is so physically dynamic, it is exactly the same way that our souls are energetic processes within us.
Podobnie do życia, które jest fizycznie bardzo dynamiczne, nasze dusze są naszymi energetycznymi, wewnętrznymi procesami.
The Torah commands us we must not direct any hateful emotions towards our brothers in her.
Tora nakazuje nam, abyśmy nie żywili w sercu nienawiści do naszych braci.
Leviticus 19:17.
Księga Kapłańska 19:17.
The key to overcome hate and injuries of the past is develop a dialogue within oneself, with history, with the other, and in the case of those that have a religious sensitivity, with God.
Kluczem do pokonania nienawiści oraz ukojenia ran przeszłości jest prowadzenie dialogu z samym sobą, z historią, z innymi oraz w przypadku tych, którzy posiadają pewną religijną wrażliwość, dialogu z Bogiem. Właśnie teraz nasze serca są otwarte, a umysły wolne i zdolne do nawiązania kontaktu.
Right now, our hearts are open and our minds are free and able to make contact. We can only hope that despite the reality that we are few in numbers, but the fire we have will ignite and enlighten many and many more around the world.
Możemy mieć nadzieję, że pomimo tego, że nie jest nas wielu, ogień, który rozpalimy, oświeci coraz większe rzesze ludzi na świecie.
With I myself.
To jest kolejne ważne wydarzenie, które ma miejsce w naszym mieście. Jest to kolejny element procesu budowania żywych mostów między Żydami a Polakami.
Wspaniali ludzie, wspaniale, wspaniałe słowa.
A bardzo pozytywne odniosłam wrażenia po dzisiejszej konferencji, konferencji bardzo ważnej, gdzie padały sformułowania niezwykle istotne, związane nie tylko z pamięcią Kielczan, ale także z tym, co dzieje się obecnie i z perspektywami na przyszłość.
Mam nadzieję, że spotkanie tych ludzi, wielu różnych, z różnych środowisk, pozwoli nam nie tylko zbudować nowe przyjaźnie, ale może powstaną nowe inicjatywy, które do tej pory jeszcze nie powstały.
In what language? In which language?
Ostatnie dziesięciolecia to czas, w którym nasze społeczeństwo odkrywa historię. Historię, na którą składało się blisko 10 wieków współżycia Polaków i Żydów. Mimo wielkich pozytywnych zmian jest jednak nadal wiele do zrobienia. O tym świadczą tak bardzo niefortunne czy niezwykle naganne wydarzenia, jak rozmaite ekscesy antysemickie, które ciągle jeszcze także w chwili obecnej przytrafiają się w Polsce.
Są dwie instancje w osobie człowieka, które są drogą dialogu i pojednania, międzyreligijnego pojednania, czy też międzyludzkiego pojednania. A tymi instancjami są umysł ludzki i serce człowieka. Umysł ma poznawać prawdę. Z drugiej strony, która niesie w sobie rany i potrzebę zadośćuczynienia, właśnie potrzeba też pokonania uczuć, które domagają się albo rewanżu, albo zemsty nawet.
Ich bliskich i całą społeczność żydowską o przebaczenie. Zapoznanie deklaracji przedostatnią częścią.
Otóż mamy spór między politykami, którzy uważają, że trzeba się odnosić do prawdy, nawet jeśli ona jest bolesna, ze względu na pewne pryncypia moralne, ale także ze względu na to, że jakby wszyscy się przez to doskonalimy, że otwarcie mówić i spoglądać na trudną prawdę mogą ci, którzy potrafili się pozbyć kompleksów, którzy mają świadomość swojej wartości i którzy rozumieją, że trzeba się rozliczać z przeszłością i to uczciwie się rozliczać z przeszłością.
My dyskutujemy o bardzo ważnych sprawach, które są z pogranicza przede wszystkim moralności i religii.
I chciałabym dodać jedno słowo do naszej rozmowy, mianowicie słowo przepraszam. Państwo może pamiętają, że z tym słowem przepraszam to według badań my mamy trochę pewne trudności. A jednak mimo tych trudności pierwszą osobą polityczną po upadku komunizmu to był prezydent Wałęsa, który pojechał do Izraela i powiedział słowo przepraszam. Ja, skoro pan już przywołał mnie jako byłą minister w Kancelarii Świętej Pamięci prezydenta Kaczyńskiego, mam przed sobą list, który był napisany 10 lat temu, 2006 roku, kiedy prezydent upoważnił mnie, żebym przyjechała tutaj do Kielc z okazji jubileuszu tej daty lipcowej pogromu kieleckiego. I w tym liście jest taki fragment, który chciałabym przeczytać w odpowiedzi na pytanie, które tu jest przedmiotem naszych rozważań. Między innymi prezydent pisze tak. Pójdźmy drogą wskazaną przez papieża Polaka, nie bójmy się prawdy, nie unikajmy rachunku sumienia. Rachunku sumienia. Bo tylko taka postawa buduje pojednanie. Tylko tak możemy oddać hołd i szacunek tragicznym ofiarom historii.
Skrucha i przebaczenie, a polityka, myślę, że to jest zjawisko dosyć rzadkie, ale możliwe do spełnienia. Tu takim przykładem na pewno były relacje między Niemcami a Polską. Bo ja pamiętam z lat szkolnych uczyliśmy się, jakim wrogiem naszym byli Niemcy. W momencie, kiedy <clears throat> zaczęto mówić prawdę, był czas na skruchę, był czas na przeprosiny, był czas na zbliżenie się tych obu narodów. W podobnej sytuacji jesteśmy teraz, jeżeli chodzi o Ukrainę. Mamy partnerstwo z miastem Winnica. Często rozmawiamy w różnych kręgach o tym, co nas łączy i co nas dzieli. I tam mówimy o Wołyniu, mówimy o akcji Wisła. Wniosek z tego, z który ja sobie w pewnym momencie zdałem sprawę, są jakby dwa warunki do tego, żeby można było pogodzić. Pierwszy to jest prawda. To już tu było mówione. Ale drugi to jest pamięć.
Ja jestem Niemcem. A tutaj w Kielcach przypominamy rocznicę pogromu Kielcan na Kielcan. Ja muszę przypomnieć, że nie wiem, 4-5 lat wcześniej moi rodacy tu zabili nie 40, ale 21 tysięcy Żydów. I dlatego nie ma już społeczeństwa żydowskiego w Kielcach. I dialog, świadectwo zaczyna się od prawdy i od rozumienia swojej własnej roli w kontekście, o którym jest mowa i w którym się ruszamy. Ja wszedłem w dialog z Żydami całkowicie przypadkowo, ponieważ szukałem po maturze sposób, aby nie iść do wojska. I była taka akcja Znaku Pokuty, słyszałem, że można spędzić ten czas w Izraelu. To było dla mnie ciekawe, ale o Żydach nie miałem pojęcia, nawet o II wojnie światowej nie miałem pojęcia, ponieważ wtedy jeszcze u nas historia w szkole kończyła się z ostatnim bohaterem niemieckim, przepraszam, Bismarckiem. Do przygotowania pobytu w Izraelu byłem po raz pierwszy w Auschwitz w 1974 roku. I to był dla mnie szok, ponieważ nie mogłem sobie wyobrazić, że moi coś takiego robią, organizują. Ale tak to było. I mój proces wejścia do dialogu, oprócz jakiejś ogólnej dobrej woli konkretnie, to był szok na temat własnego kontekstu. Kim ja jestem w tym kontekście?
Ja właściwie już w dzieciństwie doświadczyłem bardzo silnych emocji, takich wrogich, ponieważ moje nazwisko brzmi Eichelberger. Więc byłem między młotem a kowadłem. Część kolegów podejrzewała, że jestem Żydem, a inna część kolegów podejrzewała, że jestem Niemcem. Ja długo i wiele myślałem nad tym, co to jest pojednanie i ponieważ pracuję też jako psychoterapeuta, więc wiem, jak trudno jest się ludziom pojednać w sprawach o znacznie prostszych niż te, o których tu mówimy.
Jak trudno z samym sobą się pojednać.
Właśnie. Więc W rezultacie tych doświadczeń i rozważań wiem już na pewno, że prawdziwe pojednanie może się odbyć tylko na poziomie duchowym. Tak jak to rabin tutaj mówi, musimy odnaleźć jakąś wspólną tożsamość. Pojednanie, to właściwie co to jest pojednanie, to odpowiedź jest zawarta w samym tym słowie, że to jest czynienie jednego z wielu. No i więc musimy znaleźć drogę do tego, żeby czynić jedno z wielu i odnaleźć wspólną ludzką tożsamość.
I pytanie to jest nie tylko na pogrom kielecki, ale w ogóle, kiedy ja jestem świadek na coś straszne, gdzie jest moja odpowiedzialność? Czy ja jestem odpowiedzialny w jakiś sposób? Czy ja mogę być prosty, ja byłem tam przypadkowy, ja nie moja. I tutaj zawsze rabin musi wracać i szukać coś, które jest pisane w Torze. 5 Księgi Mojżeszowej. Jest taki bardzo dziwny fragment, który mówi następującą sytuację. Po hebrajsku to jest Egla Arufa. To jest kiedy był znaleziony trup, zmarły człowiek na pole, nie wiadomo, kto zabił niego. Nie w miastu, między dwóch miast. I wtedy sam Tora pisze, co powinno robić. Powinno mierzyć, które miasto jest na bliżej do zmarłych człowiek. I wtedy liderów, wtedy to był jaki mędrcy miasto, liderów miasto, ma obowiązek dawać specjalną ofiarę. I na czas nadania ofiary, to był w czasie, kiedy jeszcze był w świątyni, bo były ofiary. Na czas ofiary musi mówić, Jadenu lo szafchu et adam hazeh. Czy nasze ręce nie zabili tego krwi, krew. Te krwi, krew. Co znaczy, że świadek nie jest winny, ale ma jakąś odpowiedzialność. Nie mogę czuć, czy ja jestem w ogóle bez odpowiedzialności. Widziałem coś, ja mam odpowiedzialność na jakie reakcje moralne. I jeżeli człowiek umarł blisko do mojego miasta i nikt nie wiedział, co się stało z niego, być może ja nie mam winy na jego śmierć, ale ja mam w jakiś sposób odpowiedzialność.
Polska Rada Chrześcijan i Żydów powstała 27 lat temu i zrodziła się z takiego jakiegoś imperatywu wewnętrznego grupy ludzi, chrześcijan i Żydów, którzy czuli, że chcą się przyczyniać do wzajemnego poznania i zrozumienia między chrześcijanami i Żydami. Pragną przezwyciężać pewne stereotypy, czasami bardzo krzywdzące stereotypy, które funkcjonują, i pogłębiać kontakty międzyreligijne, szczególnie między chrześcijanami i Żydami. 3 lata po powstaniu Rady po raz pierwszy nadano tytuł Człowiek Pojednania w 1992 roku i od tej pory co roku, ten raz jest 23. nadaniem tego tytułu, nadawano tytuł Człowiek Pojednania ludziom, osobom, które były szczególnie zasłużone na rzecz pojednania i dialogu chrześcijańsko-żydowskiego i których działanie miało jakiś szczególny wpływ, szczególne znaczenie dla dialogu chrześcijańsko-żydowskiego w Polsce. Chociaż to jest pewna specyfika tego tytułu, bo on jest nadawany osobom, które są spoza Polski.
Czcigodny laureacie, panie rabinie, drogi Abrahamie, mam zaszczyt w imieniu Polskiej Rady Chrześcijan i Żydów publicznie wyrazić wdzięczność naszemu gościowi z dalekiej Argentyny za dzieło jego życia. Tak. I bardzo proszę na scenę obecnych na sali trzech laureatów Nagrody Człowiek Pojednania obecnych na sali.